Kurwa. Wczoraj, czyli dnia 31 marca, dokończyłem wyzwanie, które sobie ustaliłem.
Chciałbym codziennie przez 30 dni biegać 5 km.
Każdego dnia w miesiącu, przez cały marzec. Przez cały okres wyzwania bardzo dużo rzeczy działo się, zarówno w moim życiu, jak i ogólnie na świecie w związku z całą tą epidemią. No było dużo przeciwności ogólnie, dużo przeciwności było, świat nie chciał typowo, żebym dokończył to wyzwanie. Pierwsze 5 km wyzwania przebiegłem na bieżni. Łatwe to nie było, przebiegłem te 5 km około 37 minut, a to bardzo dużo, bardzo dużo jak na mnie. Chyba związane było to z tym, że nie biegałem jakiś czas, miałem krótką przerwę i chodziłem tylko na treningi wytrzymałościowe, ale jako takiego biegu nie robiłem. I też na bieżni od dawna, dawna nie biegałem, a jednak stwierdzam, że dużo lepiej biega się normalnie na dworze. Na bieżni to jest katorga, po prostu katorga. Nie lubię biegać na bieżni. Pierwszy kryzys przyszedł dużo wcześniej, niż się tego spodziewałem, ponieważ dnia drugiego już. Drugi dzień, jestem świeżo po szkole i generalnie czuję się mega niefajnie. Nie chce mi się, bolą mnie plecy, bolą mnie nogi lekko po ostatnich treningach. Kuźwa, nawet głowa mnie boli. Jak tutaj funkcjonować? To znaczy, kiedy biegać, o których godzinach? Wydaje mi się, że właśnie najlepiej byłoby tak jak teraz to robię. Zaraz po szkole przeżyć to i potem już nie myśleć o tym tak naprawdę. Ach, udało się. Dzisiaj sobie pozwoliłem troszkę szybciej przebiec, 27,40 cały bieg, 5,30 około na kilometr. Czułem, że jestem w stanie, czułem, że dobrze mi się oddycha i postanowiłem przebiec takim troszkę szybszym tempem. No i plus jest taki, że teraz już się czuję w porządku, już mnie głowa rzeczywiście nie boli, plecy już też nie, jakoś rozruszał się człowiek i od razu lepiej się czuje, nie? Ale potem już zacząłem się jakoś przyzwyczajać, powoli to szło do przodu. No i jestem. Dzisiejszy wynik 26 minut 14 sekund, średnia na kilometr 5,13. Tak dzień po dniu, aż do dnia piątego bodajże, kiedy to wylecieliśmy z drużyną na Majorkę na zawody, na Spartan Race.
Damn. Dotarliśmy na Majorkę kilka godzin temu i po dobrym jedzonku zdecydowałem się na bieg. Pierwszy bieg tutaj. 29 minut 28 sekund. Oj kurwa, zgasło. 29 minut 28 sekund, 5,53 średnie na kilometr. Może być jak na tak naprawdę zmęczenie po całym dniu podróży. No i tam biegałem sobie kilka dni tak po wyspie i 2 dni biegu, 2 dni wyzwania. To były właśnie zawody, to był właśnie Spartan Race.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
7 biegliśmy Spartana Super, a 8 sprinta, czyli krótszy dystans, jednakże i tak ten dłuższy Spartan, słuchajcie, miał 11,5 km prawie, ale i tak spokojnie liczę to jako piątkę do mojego wyzwania. To i tak jest policzone jako 5, nie że to sobie na któryś dzień przerzuciłem, liczę to jako 5 km, a następnego dnia było prawie 7, no 6,5. 6,5 było, także troszkę więcej przebiegłem mimo wszystko, no ale nie będę tego rozkładał, to ma być codziennie 5 km przynajmniej, z takiego założenia wychodzę. A to jest, by the way, taki fajny kalendarz od Garmina, to jest mój cały profil, jakby codziennie się wyświetlają fajne, fajne statystyki z każdego dnia, jeśli chodzi o kroki, intensywność treningów w tygodniu, kalorie, to ile spało się, praca serca, wszystko jest wyświetlane bardzo ładnie, pięknie. No i bardzo mi się podoba ten kalendarz, uwielbiam go. Super to wygląda, jak ma się tyle już dni aktywności codziennie. Najważniejszy jest dla mnie kolor chyba zielony, tak, zielony, ponieważ zielony to jest bieg właśnie. I żeby codziennie był, jeżeli codziennie jest zielona kreska, no to myślę, że jest to dobry dowód na to, że codziennie biegłem. Dokładnie, jest codziennie wyświetlona zielona kreska, a reszta to są inne duperele. Dla mnie jest najważniejsza ta zielona, żeby była. No i tak, żeby do końca marca, nie? Ten 31 będę go wyczekiwał, będę się musiał zmierzyć z wszystkimi tymi dniami tutaj nadchodzącymi. Jedną rzecz zauważyłem, kończą mi się trasy. Zazwyczaj nie miałem problemu z tym, gdzie teraz biec, w którą stronę, czy tym laskiem, czy tamtym laskiem, tą ścieżką, a teraz mam problem taki, muszę dobierać te trasy wymyślnie, bardzo kombinować, żeby coraz to nowsze sobie ustalać i jest momentami ciężko sobie wymyślić coś nowego. Z samego Spartana też zrobiłem dwa filmy, jeden, w którym pokazuję z pierwszej osoby, jak to wygląda przechodzenie tych przeszkód i cały bieg, a w drugim filmie zawarte były te same materiały, tylko w skróconej formie, w formie takiego montażu.
Przed chwilą padało, ale już się rozpogodziło i jest, powiem szczerze, bardzo, bardzo ładnie. I na szczęście byłem biegać przed tym deszczem. Mamy 13 dzień wyzwania.
Jakoś właśnie w połowie wyzwania nieodłączną częścią stał się ból kolana, czyli taka kolejna swego rodzaju przeszkoda.
Odczuwam lekki dyskomfort w lewym kolanie. Nie jestem do końca pewien, z czym to jest związane, ale rozciągam się też porządnie oraz stosuję taki automasaż na to kolano, żeby może zapobiec ewentualnym komplikacjom. Nie jest to jakiś okropny dyskomfort, tylko jeżeli stanę tak prosto na jednej nodze i jeszcze zrobię przeprost bardziej tą nogą, to wtedy mnie troszkę boli, a tak to nie, tak to jest w porządku, wszystko dobrze się czuję, mięśnie dają radę, kondycyjnie również się czuję w porządku. Idzie dobrze, idzie naprawdę dobrze, myślałem, że będzie gorzej.
To zrobiłem sobie taki mały kalendarzyk mój biegowy, 12 dni już jest tu zaznaczonych, teraz mogę zaznaczyć, myślę, 13 spokojnie. Cyk, pięknie. No jeszcze troszkę do końca, ale za 2 dni cieszę się, że tutaj już będzie połowa. Kiedy już miałem tą 1/3 wyzwania za sobą, biegi stały się nieodłączną już częścią mojego treningu. Już nie miałem takich myśli, że czy na pewno chcę to robić, tylko wiedziałem po prostu, że muszę. Już wiedziałem, że jestem do tego i tak zmuszony. Wpisywałem to za każdym razem na mojej tablicy i zawsze biegałem.
Zajebista pogoda dzisiaj. Słońce co jakiś czas wychodzi, naprawdę super. Także ja się zbieram i lecę z 14 dniem wyzwania. Cyk, 14 dzień za mną.
Wychodziłem z założenia, żeby biegać mniej więcej w czasie pół godziny. No zazwyczaj schodziłem poniżej.
16 dzień. Dzisiaj kolano po raz kolejny dało o sobie znać i to wcześniej niż się spodziewałem.
I ten ból towarzyszył mi już do samego końca. Na różnych odcinkach biegu mnie łapał. Niekiedy to było na 4. kilometrze, niekiedy było to na 5, ale zdarzały się też przypadki, że było na 3. już i musiałem z dosyć dużym bólem biec następne 2 kilometry.
Czuję, że od teraz to ostatnie 11 tak naprawdę dni będzie nieco bardziej wymagające.
Czuję, że gdybym nie robił tych ćwiczeń, to nie skończyłbym tego wyzwania na pewno. Kolano by za bardzo po prostu bolało, a tak to czuję rzeczywiście, że coś to dawało.
No ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. Teraz już jestem za blisko końca, żeby przerwać. 20.
Strasznie zimno. 1 stopień jest na dworze właśnie. Dlatego chciałem jak najszybciej przebiec i udało się w miarę prędko, bo 26 minut. No dosyć szybko, znaczy nie szybko, dużo, dużo szybciej niż poprzednie wszystkie moje biegi. Po prostu, bo chciałem jak najszybciej wrócić do ciepła, a tak to normalnie nie powinienem tak biegać. Będę biegał tak blisko 30 minut teraz. Ale jak przebiegłem tak szybciej, to zauważyłem, że kolano boli mniej. Albo przynajmniej, nie wiem, nie daję mu czasu, żeby zaczęło boleć może. Jeszcze wczoraj nie odhaczyłem dnia, także wczoraj też biegałem. No i dzisiaj 23 dzień.
No i około dnia 24 wydarzenia tutaj u nas w kraju i na świecie przybrało nieco poważniejszy wymiar.
Właśnie się zbieram, żeby iść pobiegać. Słyszy się w wiadomościach, że w związku z następną fazą tej kwarantanny całej od jutra nie będę mógł w ogóle wychodzić z domu, tylko będę mógł wychodzić w przypadku zakupów takich niezbędnych, pomocy jakiejś innej osobie lub do pracy.
Na początku do 25 marca mieliśmy siedzieć w domach, nie iść do szkoły, no ale jak się później okazało, zostało to przedłużone i dalej jest przedłużane, dalej ta kwarantanna trwa. Z tego co wiem, to biegać można było jeszcze i wychodzić na spacery zdrowotne, ale ja i tak byłem skreślony jakby z takiej możliwości, ponieważ moja siostra wróciła w tym czasie ze Stanów i ona była pod kwarantanną, tą taką poważną, objęta już, obowiązkową. No i w związku z tym wszyscy my domownicy również.
Także będę miał problem z bieganiem, będę miał problem, teoretycznie będzie to wykroczenie jakieś. I no widzę, że świat nie chce, żebym dokończył ten challenge. Naprawdę świat nie chce, żebym dokończył to wyzwanie.
Ale spokojnie, to mnie nie powstrzymało.
Tak, postanowiłem biegać wokół placu. Na szczęście mam taką możliwość dosyć duże kółko robić na placu. Miało ono około 70 metrów łącznie, co pozwalało mi na przebiegnięcie tych 5 km. Zajmowało to dłużej, dużo to zajmowało, około 35 minut wtedy od tamtej pory już zajmowały te biegi. No ze względu na to, że nie da się na takim odcinku krótkim rozwinąć jakiejś zawrotnej prędkości. Plus za każdym razem musiałem zwalniać przy tych węższych miejscach. No ale biegałem, biegałem jak głupi wokół placu i myślę, że się to opłaciło. Było to kolejne wyzwanie w wyzwaniu, bym powiedział. Kolejna przeszkoda, która była do pokonania. No i wreszcie przyszedł ten dzień.
<clears throat> O kurde. No, niezłe ślady już wybiegałem. 31 marca. Ostatni dzień wyzwania. Przebieram się i lecę wreszcie dokończyć, co zacząłem. Ale miałem szczęście, teraz nagle zaczął padać śnieg.
Każdy bieg rejestrowałem na zegarku oraz na aplikacji Garmina. Pozwoliło mi to na fajne monitorowanie tego, jak mi idzie i myślę, że przyczyniło się trochę pod względem psychiki do tego, że chciałem to zadanie bardziej wykonać. Za każdym razem, jak widziałem kolejne zielone pole przybywające każdego dnia, odczuwałem lekką satysfakcję i myślę, że to też pchało mnie do przodu, także polecam serdecznie monitorowanie takich wyzwań, gdzieś zapisywanie tego. Tak samo przyczyniło się fajnie to.
No i myślę, że czas odhaczyć ostatni dzień. Mamy to.
Działa to jakoś na psychikę człowieka. Fajnie jak tak się odhaczy coś, co się zrobiło. Tak samo fajnie myślę robić sobie listy jakichś rzeczy do zrobienia danego dnia i ptaszkami odhaczać. No i tutaj takimi właśnie krzyżykami sobie odhaczałem każdy dzień. Działało pozytywnie na moją psychikę. W wyzwaniu nie chodziło tyle o ilość tych kilometrów, ponieważ nie było ich wcale jakoś dużo. Około 165 kilometrów przebiegłem. Można by to zrobić biegając co drugi dzień przez miesiąc, tylko co godzinkę. Byłoby, myślę, prościej, ale tu chodziło o wyrobienie nawyku. Chciałem sobie wyrobić nawyk, żeby codziennie zebrać się, pomimo tego, ile rzeczy miałem do zrobienia danego dnia. Nieważne, czy miałem mało czasu, nieważne, czy miałem długi trening przed sobą, nieważne, czy nie chciało mi się, nieważne, czy musiałem pisać jebaną rozprawkę problemową, codziennie biegałem, codziennie biegałem i jestem z tego dumny. I gdzieś właśnie kiedyś czytałem, że wystarczy około 21 dni, żeby wyrobić nawyk. Zgadzam się z tym, jak najbardziej się z tym zgadzam. U mnie ten nawyk wyrobił się już tak po 2 tygodniach. Po prostu byłem już przekonany, że muszę codziennie biec. To nie było to, że mogę, tylko muszę.
Także polecam serdecznie takie wyzwania sobie robić. Nie musi to być koniecznie bieganie, może to być czytanie, pół godziny czytania dziennie chociażby, albo pół godziny jakichś ćwiczeń innych, żeby wyrobić sobie ten nawyk. Później już przychodzi to z łatwością i zanim się obejrzycie, macie przeczytane dwie książki w ciągu miesiąca, albo poprawiliście swoją sylwetkę w ciągu tego miesiąca. Sam dzięki temu schudłem prawie 2 kilo, co mnie i tak zaskoczyło. Spodziewałem się, że może schudnę maks 1 kilogram. Jadłem tak samo, a może nawet trochę więcej. Powiem szczerze, że miałem niekiedy większy apetyt i nawet miałem takie kilka momentów, gdzie przeżarłem się lekko. Ale jednak to ciągłe, codzienne bieganie chyba przyczyniło się do mojego metabolizmu, no i jednak jakoś się te kalorie spalało. Według aplikacji spaliłem około 15 tysięcy kalorii. Także bez specjalnego wysiłku włożonego w dietę, codziennie biegając, da się coś tam schudnąć, nie? Teraz mam już pomysł na kolejne wyzwanie, które zacznę od dzisiaj, czyli od 1 kwietnia. Nie będzie ono takie obciążające dla mojego kolana. Teraz dzięki temu, że biegałem przez miesiąc, też wiem, że mam problem z tym kolanem, że muszę się tym zająć. Także to dodatkowy plus, że gdybym nie biegał tak codziennie, to bym nie zorientował się, że mam problem z kolanem i pewnie wtedy na zawodach nagle by mi zaczęło dokuczać, nie wiedziałbym, co zrobić, a teraz mogę już się tym od razu zająć. Także zrobię teraz na pewno coś mniej obciążającego dla kolana i zajmę się leczeniem jego. Także to by było na tyle ode mnie. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.